W dzisiejszych czasach otoczenie zmienia się błyskawicznie, a konkurencja staje się coraz bardziej zacięta. Właśnie dlatego umiejętne zarządzanie wiedzą jest nieodzownym narzędziem biznesowym. Zarządzanie wiedzą jest istotne z kilku powodów. Po pierwsze, umiejętne zbieranie, przechowywanie i udostępnianie wiedzy umożliwia skuteczną reakcję na dynamiczne zmiany rynkowe. Po drugie, skuteczne zarządzanie wiedzą stymuluje innowacje, tak produktowe, jak i procesowe. Po trzecie, wspomaga efektywność operacyjną poprzez skrócenie czasu podejmowania decyzji. Eliminuje też zbędne powielanie pracy i zwiększa produktywność. Nazywam się Adam Kowalik i jestem trenerem E Y Academy of Business. Zapraszam Cię na szkolenie zarządzania wiedzą. Przez wiele lat pracowałem jako menedżer wiedzy. Najpierw w branży telekomunikacyjnej, a później w renomowanej firmie doradczej E Y. Moje doświadczenie obejmuje różne aspekty zarządzania wiedzą: kulturę organizacyjną, rozwiązania informatyczne, procesy biznesowe oraz powiązanie zarządzania wiedzą ze strategią. Ponadto uzyskałem tytuł doktora w dziedzinie zarządzania wiedzą. Obecnie pracuję jako niezależny doradca. Podczas szkolenia nie tylko podzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem, ale również opowiem o błędach, które popełniłem. Będę mówić o tym, co działa, a co niekoniecznie. To szkolenie jest zarówno dla osób, które chcą bardziej kompleksowo zająć się zarządzaniem wiedzą całej organizacji, jak i dla menedżerów czy specjalistów chcących usprawnić wybrane aspekty zarządzania wiedzą w swoich zespołach. Nie trzeba przecież być pełnoetatowym menedżerem wiedzy, aby zarządzać wiedzą. Podczas tej interdyscyplinarnej przygody szkoleniowej poznasz kilkadziesiąt narzędzi i technik zarządzania wiedzą służących do pozyskiwania, lokalizowania, tworzenia, transferu, wykorzystania oraz retencji wiedzy. Będziesz mieć okazję do konfrontacji z konkretnymi problemami. Wspólnie przejdziemy przez konkretne sytuacje, przedyskutujemy i poszukamy rozwiązań. Do zobaczenia na sali szkoleniowej.